Dobry. Do mnie? Przyjechaliście?
Tak.
Tak? Imię, nazwisko od razu?
Sierżant Kozik, panie Damianie.
Sierżant Kozik? Kozik?
Proszę wsiąść do samochodu, tak.
A ja się źle czuję.
Stosować się do poleceń, proszę wsiąść do samochodu.
Nie, ale nie, ja jestem wolnym człowiekiem. Dlaczego?
Proszę pana, informuję pana, proszę wejść do samochodu.
A na jakiej podstawie pan mnie...
Zapraszam.
Nie, źle się czuję, będę sobie stał.
Zapraszam.
Nie.
Zapraszam.
A co pan mi zrobi?
Nie stosuje pan do poleceń?
Ale jakie poleceń? Ale spełniacie jakieś tutaj interwencje co do mojej osoby?
Teraz mamy patrol drogową. Tak, zgadza się.
Przedstawi się pan?
Młodszy aspirant Tokarczyk.
Jeszcze raz?
Młodszy aspirant Tokarczyk.
Młodszy aspirant Tokarczyk, a drugi pan jeszcze raz?
Sierżant Kozik.
Na jakiej podstawie pan mi zadaje polecenie?
Proszę pana, zostaliśmy tutaj skierowani na interwencję w związku z popełnionym przez pana wykroczeniem.
Jest interwencja tak? No właśnie. A ja wyszłem z auta, bo mi gorąco bardzo.
Dobrze, proszę pana.
I chcę stać przed domem, bo jestem wolnym człowiekiem.
Kwestię tamowania i utrudnienia ruchu, bo to było w zgłoszeniu, że pański samochód jest ustawiony w taki sposób, że utrudnia ruch.
Tak? Aha, no. A co ze sodami?
No za chwilkę zmierzymy, czy jest odległość, oczywiście nie ma problemu.
Zmierzycie? Na pewno będziecie mierzyć.
Natomiast zgłoszenie było odnośnie...
Słyszycie to? No jeszcze raz, bo żebym sobie zarejestrował to dobrze.
Panie Damianie!
Zgłoszenie było, że tamuje ruch, tak?
Tak, dokładnie, proszę pana.
Aha. Dobrze, a co z innymi autami?
No i również się tym zajmiemy.
Tak?
Rozumiem,
Ja ich nie sprzedaję. No.
że pan to zgłasza, skoro pan porusza ten temat, więc nie ma problemu, za chwileczkę zareagujemy.
A ja nie zgłaszam. Zadałem pytanie. Mhm.
Zmierzymy odległość na chodniku, bo rozumiem, że pan zaparkował w odległości 1,5 metra, tak?
Mhm. Tak? Jak? A ja nie wiem.
Zaparkował?
Ja parkuję jak zawsze.
Nie wiem.
A ja nie wiem.
Nie, zawsze, panie Damianie.
Naprawdę, coś... Ile?
138.
A ile? A do...
138, panie Damianie, jest do chodnika.
<laughs> No.
Może pan sobie tu nagrać.
Tak? Tak? To ja mam swój meter.
158.
Co, chce pan zobaczyć?
Patrzę, panie Damianie.
To niech pan zobaczy moim metrem, ja panu zmierzę.
Czyli panie Damianie nie ma zachowanej odległości.
Proszę. Przytrzyma pan? Będzie tak pan łaskawy, przytrzyma pan? Liczymy, nie? Do auta.
Ale panie Damianie, nie do auta.
Proszę. 150? Jak kopnął? A co pan mnie obniża tam?
No tu jest.
A co pan mnie obniża? 150 jak kopnął?
Panie Damianie,
Co to jakieś represje? Lusterko jest schowane, lusterko jest schowane.
w jaki sposób?
Co to jakieś represje?
Panie Damianie, tu jest kostka, idzie za tą kostką równo.
Panowie, wypieracie, jaka kostka? Wypieracie represje na mojej osobie. Proszę dać mi żyć.
Żadnej represji, panie Damianie, zostaliśmy skierowani na interwencję.
Proszę dać spokój, obawiam się was, proszę odejść ode mnie.
I panie Damianie,
Wzywam was do uspokojenia się i dać mi święty spokój mnie i mojej rodzinie. Wypieracie represje. W sprawie wypadku mojej siostry od razu będę zgłaszał, że szczawnicka policja nie prowadziła tej sprawy. Też to będę wnosił.
to może pan przekazać różnego rodzaju wnioski.
Wszystko się dzieje nie bez przyczyny.
Panie Damianie, dokument tożsamości jakiś, bo pan swoje dane personalne.
Nie mam. Nie mam. Na publicznie mam podać, tak?
Może pan rozłączyć się.
Czy zapisać? Nie rozłączę się, bo wam nie ufam.
Dlaczego pan nie ufa?
No bo nie ufam policji, tym bardziej tu waszej.
Dobrze, panie Damianie, proszę podać swoje dane osobowe.
Czyli mam publicznie podać, tak?
Nie.
Nie, może pan rozłączyć live i może pan podać.
Nie rozłączę live'a. A mogę zapisać na kartce? Czy będziecie wymuszać ode mnie publicznie?
No na pewno nie na mojej kartce pan będzie.
A pan też będzie notował.
To jest mój notatnik, panie Damianie.
No ale pan będzie notował przecież moje dane.
Panie Damianie, nie wrzucamy swojej narracji. Odmowa podania swoich danych jest wykroczeniem.
Mhm.
I poniesie pan Dobrze, panie Damianie, w
No to niech pan mi mandat wpisze. No to wpisuj mandat. Na co czekasz,
Podaje pan swoje dane czy nie?
związku z pana
tak?
Podaje pan dane czy nie?
zachowaniem będzie
Jeszcze raz?
Podaje pan dane czy nie?
skierowany wniosek do sądu.
A chce pan publicznie?
Nie no, ja pana oczekuję.
A ja mogę na kartce, chcę wam na kartce zapisać, bo nie mam dokumentów.
Nie no, słucham. Proszę podać swoje dane. Proszę
No to
No to jeżeli
podać.
zapiszę.
pan ma kartę, to proszę zapisać.
Ale pan ma kartkę, przecież pan przyjął mi
To jest ścisłego zachowania i nie
Proszę podać swoje dane.
Ale pan przyjechał tu spisywać mnie, więc ja spiszę na kartce.
będzie. Pan odmawia podania danych, tak?
Nie odmawiam, chcę podać.
No to słucham.
No to proszę kartkę mi podać i zapiszę.
Panie Damianie, ja nie mam kartek do rozdawania, to jest druk ścisłego zachowania, jeśli chodzi o notatnik.
Czy takie trudne jest? A to za nasze podatki macie długopis i kartkę, to co wy to robicie?
Proszę pana, zachowanie to chyba słabo.
Mogę zapisać? Ja zapiszę. Już tyle zrobię, zapiszę dla pana.
Ostatni raz.
Nie, nie będzie
Wzywam pana do podania swoich danych.
Tylko ja nie... Tak? Co?
Wzywam pana do podania swoich danych.
A nie, niech pan głosi mój błąd, proszę pana.
Wzywam pana do podania swoich danych.
Do czego pan mnie wzywa? Do podania?
Tak.
Proszę mi długopis, kartkę, ja podam.
Proszę pana, no to proszę. Ja czekam.
Poda mi pan kartkę, długopis?
Nie, proszę.
Ale co prosi pan?
Panie Damianie, w związku z odmową podania danych będzie skierowany również wniosek do sądu, w związku tutaj z częstotliwością takich zachowań, gdzie to jest, proszę pana.
Tak? Ale nie, ale ja chcę podać. Jestem osobą publicznie znaną, przepraszam, mogę powiedzieć coś? Ma pan kultury trochę? Jestem publicznie osobą znaną, to jest pierwsza sprawa.
Dobrze.
Druga sprawa, chcę zapisać, podać dane, ale pan mi nie chce udostępnić długopisa i kartki.
To proszę, bo to jest, proszę pana, mój długopis i to jest mój notatnik.
No to co, w kotka myszkę się bawimy?
Nie pana, jeżeli pan chce podać, może pan sobie wziąć do domu, podejść i przynieść kartkę, napisać na długopis.
Ale ja chcę na pana podać. Ja mam lecieć, bo macie kaprys taki...
Nie, bo to nie jest, proszę pana, koncept. Tak, proszę pana.
Niech pan zapisuje. Halo? Halo? No podaję PESEL, bo...
Proszę sobie stanąć tam.
No chcę PESEL podać, no to... Nie chce pan moich danych? Nie chce się pohandlować moimi danami?
Pan już odmówił. Pan już odmówił.
Ale odmówiłem? Ale ja chcę podać. Czy słyszycie, co mi pan... Jak pan jeszcze raz imię, nazwisko, bo pan tutaj wmawia mi coś, że ja coś odmówiłem.
Proszę pana, pan się przedstawiał 3 razy, ja się przedstawiam 2 razy.
Co pan się tak patrzy na to auto? Co, lowka panu nie pasuje, czy co?
Dobrze.
Wszystko z atestem. A jak imię, nazwisko pana, bo słabo zrozumiałem, bo będzie skarga.
Panie Damianie, w związku z tym, tak jak powiedziałem, dobrze, proszę pana, może pan złożyć skargę na nas, może pan złożyć zawiadomienie do prokuratora.
Do BSW i do RPO będzie pisane, ja, no. Ale przecież chcę podać dane, no i co, będzie kolejny wniosek do sądu? Kolejny wniosek będziecie pisać, no przecież chcę podać dane publicznie, bo już i tak podałem już nieraz. No chcę podać, no. Że wam nie dam takiej radości, żebyście mieli premię, no na pewno. Jak przyjdzie kredyt, to przyjdzie, ja wam wyślę, do was wyślę, na wasze dane. Jak przyjdzie jakiś kredyt do mnie.
Pan pracuje gdzie?
A to jest ważne, czy ja pracuję? To już panu powie przełożony pana, czy ja pracuję, czy nie.
Oczywiście. Oczywiście.
Ja mogę tylko PESEL podać. Dane, żeby pan zweryfikował, że nie jestem poszukiwany, ani nic. Może jestem poszukiwany, to niech mi pan powie od razu, to rozłączę telefon i mnie weźmiecie. Ale ja raczej nikomu krzywdy nie zrobiłem, ani przestępstwa, wykroczenia nie popełniłem. Słuchajcie, stanąłem przepisowo zgodnie z przepisem teraz. Specjalnie odmierzyłem metrem, zaznaczyłem, ich metr widzę zmniejsza. Czy zwiększa? Nie wiem, jak to powiedzieć.
Proszę pokazać jeszcze raz ten pana mecz.
Ale już mierzyłem, nie mam ochoty.
No widzi pan, bo pan mierzył po...
Wystarczy raz pokazać. Wszystko na transmisji będziemy oglądać.
Panie Damianie, bo pan mierzył po skosie, a po prostym jest 138 i tak to jest.
Dobrze, że jest na transmisji. Dobrze, że jest na transmisji, no.
Jak pan się...
Do opony, a pan po skosie mierzy. Co to pan, co to za jakieś mierzenie?
Po jakim skosie, proszę pana?
No ale czy to koło jest prosto ze schodami? Niech pan popatrzy.
Proszę pana, tu się kończy schód.
Ale, no dobra, a gdzie jest koło? A gdzie jest koło? Niech pan zobaczy, gdzie jest koło.
138.
Czy koło jest równo ze schodami? Co wy sobie, jaja robicie?
Dobrze, poproszę pana
Co to ma być?
Proszę pana, obrys samochodu.
PESEL.
Obrys samochodu?
Obrys samochodu.
<laughs> Bardzo dobre. Ma pan taki dokument? Niechże pan to pokaże od razu.
Proszę pana, jeżeli pan czegoś nie wie, to proszę sobie
Tak, 90 12
90 12.
doczytać.
17 07 957.
Tak.
Jak przyjdzie kredyt, to pan będzie płacił go.
Dobrze, a teraz odnośnie pana zawodu.
Dziękuję. O, jechał, o, proszę. Tak? Jeszcze raz?
Jaki był pan zawód?
A to co pana interesuje? Jaki mam zawód?
Artykuł 65, paragraf 2.
Nie powiem panu, jaki mam zawód, bo to nie powinno pana...
Odmawia pan podania, tak?
Nie, podałem dane. Podałem PESEL, PESEL podałem swój.
Odmawia pan. Pytam się.
Wykaże pan legalność na podstawie konstytucji swoich uprawnień?
Artykuł 65, proszę.
A wykaże pan legalność? Ale się pytam, a czy rozumny pan jest?
Odmawia pan podania danych? Odnośnie zawodu?
Zadaję...
Proszę zadać panu pytanie.
Ale rozumie pan, co do pana mówię?
Odmawia pan?
Ale rozumie pan...
Proszę pana, takie same informacje odnośnie wykluczenia.
Rozumie pan, co ja do pana mówię? Ale nie, no to jak mi odpowie funkcjonariusz, to mu odpowiem,
Dobrze.
Panie Damianie, o tym mówi artykuł, tak jak kolega
No. Jaki artykuł? To niech go zacytuję, bo ja nie jestem prawnikiem.
przed chwilą cytował.
To niech, ale no, nie, no, niech pan zacytuje, no.
Ja pana poinformował.
No to...
Artykuł 65, paragraf 2. Proszę sobie zobaczyć na telefonie.
Co mówi? Nie mam.
Odmawia pan?
Ja, ale jak mam zobaczyć? No to niech mi pan powie, bo ja się nie znam.
Dobrze. Odmówił pan. Dziękuję bardzo.
Ale co on mówi, podałem dane, co mi pan tu będzie mnie...
Dobra, to jest wszystko w porządku.
Odmówił pan. W stosunku do pana, proszę pana,
Represje wypierane. Ile razy dzisiaj przyjedziecie? Bo ja oświadczam, że pojadę się przejechać i zaparkuję tak samo. Jeszcze raz przyjedziecie? Tak? Czy nie? Przyjedziecie, tak?
To ja poinformuję.
Będzie premia, czy nie? O, podałem panu PESEL. Nie wystarczy? A co mam panu powiedzieć, że dzisiaj ile zjadłem? A o co chodzi?
tak jak panu powiedziałem, w związku z zaistniałą sytuacją, w związku z tym zgłoszeniem, które mieliśmy odnośnie tamowania i utrudniania ruchu, sporządzimy notatkę.
No. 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 No.
Sytuacja będzie wyjaśniania.
Mhm. Mhm.
Odnośnie odmowy podania.
Mhm.
Odnośnie odmowy podania danych również będzie sporządzona notatka.
Mhm.
I tak jak powiedziałem, w notatce zostanie ujęte również to, że tu jest, proszę pana, 138 cm, nie jest 150, 138 cm dokładnie.
Ile? Może pan jeszcze raz pokazać?
Nie. Już było, proszę sobie otworzyć.
Proszę pana, tyle razy pokazywałem, tyle razy pan nagrywał.
Wzywam do pana, żeby pan zmierzył tutaj, bo chcę wiedzieć.
Proszę pana, jeżeli pan sobie chce, to pan sobie nie.
Pan jest funkcjonariuszem za nasze podatki.
Pan akurat podatków jakoś nie płaci.
Jadę na kontrolę do was. Aha, światła zapalcie od razu, ale to za chwilę. Czy już koniec interwencji, czy nie?
W stosunku do pana tak.
Koniec interwencji jest?
Już momencik.
Ale pytam się pana, czy jest koniec interwencji? Umie pan odpowiedzieć?
Momencik, jak skończymy, to my będziemy decydować.
O, proszę, jedzie konfident właśnie, konfident tam staje, który mnie atakuje.
Kiedy będziemy kończyć.
No to niech się zajmiecie nim, bo wiał na cały chodnik. Właśnie tamten mnie sprzedał, właśnie go zobaczcie, tamtego. Przypilnujcie pierwsze. On może stać całkiem na chodniku, nie? Jemu nic nie zrobicie.
150 tutaj.
Udostępniajcie to, bo to cyrk, co się dzieje. Tamten coś siedzi, wyzwał moją matkę. Co, zadowolony jesteś, konfidencie? Tyś moją mamę wyzywałeś i byś przepraszał publicznie w sądzie. To ci obiecuję. Patrzcie, stoi na całym chodniku. Patrzcie, jakie ma znajomości. Policja nie reaguje w ogóle. Sprostowałem blachę. W tym momencie ja zgłaszam tu interwencję.
Dobrze.
Proszę się zająć tym tamtym, po drugiej stronie. Wzywam.
Dobrze.
Zgłaszam interwencję teraz ja. Co, na całym chodniku stoi?
Na razie.
No co na razie? No proszę podejść tam do niego.
Na razie jesteśmy podejmujemy czynności w stosunku do pana.
Ale zaraz odjedzie.
Jak zakończymy.
Z miejsca wykroczenia.
Panie Damianie, wcześniej pan zgłaszał interwencję tak samo w tym Samochodami.
Tak? Ja teraz zgłoszę. Kiedy zgłoszę? Nie, ale nie zgłaszałem.
Te samochody są. W tym samochodzie pan informuje jest 150 cm, nawet więcej.
Nic nie zgłaszałem.
Tamtym samochodem się zajmiemy za chwilkę.
Proszę mi nie wmawiać, bo pan mi wmawia. Zgłaszam tam.
Dobrze.
Tam stoi konfident, zgłaszam tamtego sprawdzić, na KNT.
Moment. Jaka to jest, panie Damianie, interwencja, że ktoś jest konfident, tak jak pan mówi?
Jaka jest interwencja? Jest konfident. Zwyzywał moją mamę i wiem, że on dzwonił.
To może mama, jeżeli się czuje urażona,
Jestem pewny. Ale stoi. Niech pan zobaczy, całym autem na samym chodniku stoi. On może? A ja stoję przepisowo, a on co, może?
na wjeździe stoi z tego, co widzę, tam 1,5 metra.
Nie pójdziecie sprawdzić? Zmierzyć?
Nie pójdziemy.
Dlaczego?
Dlatego, że z tego, co widzę, tam 1,5 metra.
Ale ja zgłaszam popełnione wykroczenie tam jest.
Dobrze, panie Damianie, informuję pana, że podejdę do tego kierującego, jeżeli będzie powyżej 1,50 m, poniesie pan tego konsekwencje za zgłoszenie bezpodstawnej interwencji, powoduje niepotrzebnej czynności.
Tak? No. Co będzie? Z jakiego tytułu? Nie, no stoi sam, ale nie stoi, ale stoi, nie, stoi dwoma osiami na chodniku.
Mam się tam udać? Dobrze.
Czy można dwoma osiami stać na chodniku?
Można stać. Jeżeli jest odległość 1,5 metra, można stać.
Tak? Poważnie? No, ale jaką ma pan pewność, że...
Tak, i w tej chwili pan to zgłasza, czy pan tego nie zgłasza?
Ale jaką ma pan pewność, że on ma 1,5 metra stoi?
Pytam się. A ja tylko
Przepraszam, jaką ma pan pewność, że on stoi 1,5 metra?
pan się wróci tutaj i pan zostaje na
A to pan mi nie będzie, ja jestem dziennikarzem, ja będę mógł chodzić i rejestruję wszystko. Pan mi nie będzie mówił, co ja mam robić. No, ha, ha. Nie będziecie rządzić nami, skończyło się. Nie będziecie robić, bo myślicie, że macie legitymację blachę, myślicie, że możecie wszystko robić. No się wam chyba coś pokręciło w głowach wszystkim. Nie! A na jakiej podstawie mam zostać? Ja chcę to nagrać, ale ja chcę być przy tym, ja chcę być przy tym. Proszę mi tutaj nie utrudniać teraz czynności.
Proszę spojrzeć.
No i co?
Jest 150 potem.
No i? A z dwoma osiami można na chodniku stać?
Można.
Mhm. A jak pan zmierzył przed chwilą, że on mógł tyle stać? A od tamtego domu też proszę zmierzyć.
Zmierzę pan. Oczywiście, panie Damianie, nie ma problemu.
No oczywiście, no to bardzo dobrze, to mi się podoba.
Niech pan pozwoli.
Bardzo dobrze. I to mi się podoba.
Proszę bardzo, panie Damianie.
Mhm. Dobra, nie i teraz pan powie, a na jakiej podstawie...
192 metry tu jest do pewnego silnego koła do budynku, proszę pana.
A jak pan zmierzył, a jak pan zmierzył, a jak pan zmierzył z tamtej strony? A jak pan zmierzył z tamtej strony?
I teraz jest temat, tak jak panu powiedziałem.
No. No, wypieranie represji, kolejny mandat.
W tym momencie wywołał pan niepotrzebną czynność naszą. Będzie to również ujęte w notatce.
Jaką niepotrzebną czynność? Ale ja miałem podejrzenie o popełnionym wykroczeniu. Co to?
I nie stosuje się pan do wykonywania czynności.
Jaki poleceń?
Tyle.
Przecież zakończyliście interwencję co do mnie.
A odnośnie udostępnienia.
Możesz pomachać, pomachaj. Panie Jałowiec, niech pan pomacha ładnie. Będę na pan mówił, żeby nie użył, go zniesławiłem przypadkowo. Taki zadowolony. Kasy ma w szpitalu, ma telewizor i się śmieje. Bo myśli, że ma hajsu miliony na koncie, bo...
Dobrze,
Co, bo obawiacie się takich ludzi?
czemu?
No czemu? Bo ostatnio go też nie spisaliście. Na mnie się sprzedał, przyjechaliście do mnie, był wniosek do sądu, a jemu co?
Panie Damianie, ja na pana interwencji nie zgłaszałem, interwencja była zgłoszona i teraz jest sprawa taka.
A jeszcze jedno, panie policjancie, tak? A jeszcze jedno teraz, a teraz coś panu jeszcze powiem.
No, słucham pana.
Bo pan przed chwilą mi wmawiał, powiedział pan, że ja niepotrzebnie tutaj wzywam interwencję, ale przecież jak mam podejrzenie, to mogę wezwać, że jest popełnione wykroczenie.
Ale raczej powinien pan być pewny, bo sądząc po tej odległości tej chodnika jest prawie, proszę pana, 1,80 m.
Pewny raczej. Nie, nie jestem pewny, nikt nie jest pewny, nawet... No.
Tam jest 2 metry.
Mhm. Ale stoi dwoma osiami stoi, dwoma osiami można stać, tak?
A koło pana nie ma nawet 1,5 metra, panie Damianie.
Na tym.
Można stać na chodniku.
No to dobra, ostatnio stały mandat mi dostałem.
Tym bardziej, że pan stoi na wjeździe, jest tu możliwość swobodnego przejścia.
Ha, słyszeliście to? Bardzo dobrze.
Jest tu możliwość swobodnego przejścia, panie Damianie?
Ja miałem podejrzenie, że popełniła wykroczenia.
Jest.
W ogóle dlatego tutaj sprostowałem, bo ten pan, który siedzi w samochodzie, zwyzywał moją mamę.
To proszę pana, będzie sprawa wyjaśniona. Jeżeli mama została w jakikolwiek sposób jej dobra naruszone, może to zgłosić.
Tak. Nie ma siły chodzić po sądach, ale ja będę miał siłę.
I tyle. Jeżeli pan już
No, najlepiej tak mówić. No, ile tych wniosków dzisiaj do sądu już mam?
Proszę pana, ja panu powiedziałem, jest sporządzona jedna notatka, w której zostaną sporządzenie notatki, ja już panu mówiłem.
Ile? Z 5? Za co? No to nie było pan. Jak się interwencja zakończy? No to jak się interwencja zakończy, bo chcę wiedzieć teraz. Ale w sprawie czego?
W sprawie tamowania, utrudnienia ruchu, niezachowania odległości 1,50 m na chodniku, niewykonywania poleceń odmowy podania danych.
Tak? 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 Aha, podałem dane.
Tak?
Tak, odległość mam dobrą.
Po jakim czasie, panie Damianie?
W takim czasie, no mogłem być zdenerwowany, represja. Wie pan, co jest represja, wypieranie?
Dobrze, to będzie pan wyjaśniał. To będzie to przedmiotem wyjaśnień.
Ale to jest potrzebne pisanie? No bo zapomniałem, jestem Gabryś.
Proszę pana, ja sporządzę z tego notatkę.
No i wy będziecie mieć premię z tego, a nie macie, macie gdzieś to, co Gabryś czuje, myśli. A przecież nie będę się robił siebie męczennika, bo przecież ja chodzę z telefonem i transmituję, zapomniałem przecież.
Panie Damianie,
A jak się cieszy, popatrzcie, jak się cieszy, patrzcie, patrzcie. Tak się cieszy właśnie, o. Tak, jak się ma kasy na koncie dużo, to i policja widzę normalniejsza jest dla tych ludzi. A jak ktoś nie ma pieniędzy, to jest moja ocena obiektywna, żeby nie było, że was pomawiam.
no moim zdaniem subiektywna.
No. A zresztą jestem wolnym człowiekiem.
Moim zdaniem subiektywna, panie Damianie, bo niejednokrotnie był pan przeze mnie upominany, pouczany.
Subiektywna, obiektywna. Niech się pan nie zbliża do mnie. Niech się pan do mnie nie zbliża, żeby nie było, że ja was przypadkowo nie naruszyłem.
Niech pan nie opowiada takich rzeczy.
Dzisiaj ile razy przyjedziecie jeszcze do mnie?
Nie wiem.
Tak z 10 razy przyjedźcie, jeszcze będzie dobrze. Ja u was będę na kontroli, za chwilę będziemy radiowóz sprawdzać. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Bo mam takie prawo. I możecie się śmiać tam pod nosem, ale taka jest prawda, niestety. G915, ten sam radiowóz mnie prześladuje. A to moje zachowanie, że jestem taki troszkę podniesiony głos mam, no to już sami widzicie. To się nie da nie podkładać, oni prowokują. O, coś tam zahaczało chyba. Za nasze podatki naszą skrzynię psujecie, panowie. Jeszcze zakłócanie porządku, bo dzisiaj podniosłem tonę głosu. Jeszcze tu powinni klepnąć, ale nie wiem. A konfident siedzi w aucie i popatrzcie, konfident siedzi, o. I prowokuje mnie, przyjechał prowokator i jemu nic nie zrobią. A no zapomniałem, no dobra, ja się tu zaraz zatrzymię. Podejrzewam, że jak ja bym tu stał, to by przyjechali. Na bank. Masakra jakaś w ogóle, kurwa. I konfident siedzi w aucie i się śmieje, popatrzcie, bo ma miliony na koncie i myśli, że kurwa go Gabryś nie pokaże. A żeś kurwa piękny, uśmiechnij się tutaj, no. Pokaż, jaki żeś piękny jest. Do czasu.
Ostatnio jechał, słuchajcie, za mną właśnie ten gościu jechał, kierował i nagrywał z tyłu telefonem. Nie miałem kamerki z przodu, bo chciałem wam pokazać. O nim właśnie mówiłem, śledził mnie całą Szczawnicę on. Bo myśli, że ma kurwa telewizorów w szpitalach, ma znajomości wtyki. Nie ma, ręka ręka myje, korupcji nie będzie. Ja kurwa zamknę tą korupcję, żeby mi się krzywda nie stała. I możesz się śmiać, bo jesteś kurwa, dla mnie jesteś patusem. Śmiej się dalej. Już wiem, kto wzywał policję, kurwa. No i się cieszy, patrzcie, jak się cieszy. No ciesz się dalej, ciesz. Chcesz coś powiedzieć? Fajny Volkswagen, tylko szkoda, że Volkswagen, nie Audi albo Alfa Romeo. Co, bida przycisła, nie? Patrzcie, jak się śmieje, popatrzcie się, bo byście nie wierzyli. Popatrzcie w ogóle jego wyraz twarzy, popatrzcie się. Aż czerwony jest, popatrzcie. I tak się będziemy nagrywać teraz, nie? O, i cicho siedzi, bo prowokacja. Gabryś, nie podkładaj się. Oni wiedzą, że mnie łatwo sprowokować, więc chcą ze mnie wariata zrobić. Tak jak już mówiłem wcześniej, ja się nie dam zrobić wariatem i tyle. No nie, no ma kasy, ma. Ma telewizory w wszystkich szpitalach, te co są na żetony, to on ma. To jest Jałowiec, nie wiem jak ma, czy tak ma nazwisko, czy ksywkę, nie wiem. I śmieje się, o, kurwa, śmieje się. On tylko czeka, żebym go zaczął obrażać i tak dalej. Czemu palca nie pokażę jak ostatnio, jak jechałem? O, proszę. Ksenonki są, zapaliły się. O, kierunek włączył, włączył. O, ta przepisowa. Ciekawe, czy pasy zapiął, kurwa. <laughs> Zadowolony, nie?